Cześć, witam Was serdecznie. W tym odcinku chciałbym poprowadzić dla Was prowadzoną medytację. I większość ludzi, z którymi rozmawiam o medytacji, to myślą, że to jest coś skomplikowanego albo ciężkiego i nie wiedzą, jak zacząć, mają wiele pytań, jak oddychać, jaką mieć pozycję, jakiej słuchać muzyki, czy może bez muzyki. I tak, no sposobów, że tak powiem, na medytację oddechowych, ile muzyki powstaje, to jak siedzieć, gdzie, o której, co jeść, tego jest bardzo, bardzo dużo i rzeczywiście, jeżeli ktoś tak na początku zacznie to przeglądać, to może po prostu mieć taki trochę zaplątanie w głowie. Ale ta medytacja, którą chcę się z Wami podzielić, jest bardzo prosta i jest to takie sedno. To jest to, czym właśnie jest po prostu medytacja. Więc zachęcam Was, żebyście po prostu zarezerwowali sobie jakieś 20 minut i ciche miejsce, jak w pokoju się zamknąć czy coś, żeby nic Was nie rozpraszało. I zapraszam Was właśnie do tej medytacji, która po prostu pokaże Wam, czym ta medytacja jest, da Wam po prostu to poczuć i zagłębicie się głęboko w po prostu swoje wnętrze, osiągniecie ogromny spokój i jasność umysłu. Więc usiądźcie sobie wygodnie, tak jakbyście siedzieli i na przykład oglądali sobie serial czy coś w tym stylu, tylko nie leżcie. Grunt, żeby po prostu było Wam wygodnie. I dobrze też jest mieć proste plecy. Zamknijcie sobie oczy. Weźcie głęboki wdech Poczujcie, jak powietrze wchodzi przez nos i powoli wypuszczajcie, świadomie obserwując oddech. Zauważcie, że ten oddech się po prostu wydarza. Nie musicie o nim myśleć. I obserwujcie, jak smyra was po prostu po nosie, jak rozszerza was się brzuch. Właśnie oddychajcie do dołu, do brzucha i rozluźnijcie się. To jest czas, żeby po prostu się zrelaksować. Poczujcie swoje ciało, poczujcie swoje stopy, tą energię, która w nich płynie. Swoją atencję teraz przekierujcie na piszczele, na uda. Poczujcie, jak wasze nogi robią się ciężkie i rozluźnione. Ciężkie i rozluźnione. Teraz przekierujcie uwagę na wasz brzuch. Teraz na klatkę. Cały wasz korpus robi się ciężki i rozluźniony. Rozluźnijcie swoje ręce. Czujcie, jak wasze barki się rozluźniają. Jakie wasze ręce stają się ciężkie, jak opadają, jakby ktoś przyczepił do nich ciężarki. Poczujcie swoje dłonie, tą energię, która w nich płynie. Teraz poczujcie rozluźnioną twarz. Rozluźnijcie ją.
Niech to rozluźnienie teraz przejdzie na całą waszą głowę. I teraz niech z głowy jeszcze raz wróci do stóp przez całe wasze ciało to rozluźnienie. Pełen relaks. Pozwólcie sobie na relaks. W medytacji chodzi o to, żeby odpuścić jakąkolwiek kontrolę i chęć ingerencji w to, co się wydarza w dany moment. Więc teraz poczujcie każde zewnętrzne czynniki, które są w waszej świadomości. Każdy dźwięk, który słyszycie, każde uczucie w waszym ciele, to również jest zewnętrzne uczucie. Temperatura, jaka jest w powietrzu. Czy was coś boli, to też poczujcie. Czujcie też przyjemność, którą czujecie w niektórych rozluźnionych partiach waszego ciała. I zobaczcie, że to wszystko, co odczuwacie, każdy dźwięk, każde uczucie, każda emocja, każda myśl, która wam się przydarza, że to jest wasza rzeczywistość i jesteście nią całą, w całości, każdym odgłosem, każdym uczuciem. I nie starajcie się tego zmieniać. Odpuśćcie teraz nawet chęć zrelaksowania się. Odpuśćcie chęć osiągnięcia jakiegokolwiek stanu medytacyjnego. Odpuśćcie chęć oświecenia, bycia oświeconym. Odpuśćcie chęć bycia wolnym. Odpuśćcie chęć czegokolwiek. I po prostu obserwujcie. Czujcie tą waszą rzeczywistość.
Jeżeli pojawią się jakieś myśli, to odpuśćcie chęć tego, żeby się nie pojawiały. Niech będą sobie. Obserwujcie myśli, odgłosy, wszystko, co wam jest dane doświadczyć w tym momencie. Wszystko, co się wydarza, to jesteście wy. Wszystko, czego jesteście świadomi. I nie musicie się starać osiągnąć cokolwiek, bo wszystko jest perfekcyjne. Cały ten moment, który się wydarza, jest perfekcyjny. I sztuką jest to dostrzec. I odrzućcie jakąkolwiek chęć kontroli. Poddajcie się po prostu danej chwili. Odpuśćcie kontrolę nad tym, że chcecie się pozbyć myśli. Odpuśćcie kontrolę nad tym, że chcecie się zrelaksować nawet. I nawet odpuśćcie chęć odpuszczenia. Pełne poddanie się. Bezruch. Nie musicie nic zrobić. Nie musicie nawet oddychać. I zauważcie te miłe odczucie, które jest doświadczalne właśnie kiedy wyłączymy umysł. Ta błogość, spokój.
Nie przyszliście tu nic osiągnąć, coś zdobyć, coś zmienić, bo jesteście perfekcyjni. Wszystko jest perfekcyjne. Odpuśćcie jakąkolwiek chęć zmiany. Po prostu bądźcie. Doświadczajcie tej chwili. I w tym stanie relaksu i rozluźnienia zauważcie, że jesteście obecni, że jesteście czujni, mimo że ciało jest bardzo rozluźnione, to wy doświadczacie wszystkiego bardziej przez tą czujność, która po prostu jest w was obecna. I zauważcie, że ta czujność nie wymaga żadnego wysiłku. Jedyne, co musicie zrobić, żeby być czujni, to odpuścić jakiekolwiek starania, jakiekolwiek chęci i po prostu się poddać, odpuścić, być. Myśli odpuszczamy, nie zmieniamy ich, nie zatrzymujemy ich. Jesteśmy ich świadomi, jesteśmy czujni, obserwujemy wszystko, czym jesteśmy, czyli te myśli, odgłosy, Odczuwalną przestrzeń, emocje. Jeżeli pojawia się jakaś emocja, niekoniecznie musi być przyjemna, to nie oceniamy jej, tylko czujemy, obserwujemy i ona odpuszcza i się ulatnia. Medytacja właśnie to dostrzeżenie tego, co jest, bez żadnej ingerencji umysłu. Medytacja to właśnie jest wyłączenie umysłu. Teraz wróćcie swoją uwagą do ciała. Poczujcie swoje dłonie, ręce, klatkę piersiową, głowę, nogi. Weźcie głęboki oddech i powoli otwórzcie oczy. I właśnie o to chodzi w medytacji, żeby odpuścić wszystko. Odpuścić wszystko. Nawet właśnie tą chęć odpuszczenia, chęć uspokojenia się, chęć szczęścia, chęć miłości, odpuszczenie wszystkiego.
I wtedy doświadczamy po prostu chwili takiej, jaka ona jest i ogarnia nas właśnie bezgraniczny spokój i błogość i bezgraniczna miłość. I właśnie w tym stanie, do którego myślę, że doszliście przed chwilą, tej takiej po prostu pustki, gdy po prostu umysł jest wyłączony, jest po prostu tak błogo, to właśnie dobrze w tym stanie sobie siedzieć codziennie. Tutaj było paręnaście minut, ale dobrze jest posiedzieć sobie dłużej, godzinkę na przykład. I to, jaki to ma ogromny, dobry, wspaniały wpływ po prostu na nasze ciało, na nasze myśli, na nasze całe życie. Jeżeli właśnie sukcesywnie robimy to codziennie, to po prostu transformuje nasze życie na każdym levelu i to naprawdę ogromnie. I jest mega, mega przyjemnym doświadczeniem. Dajcie znać, co sądzicie o takich prowadzonych medytacjach. Dajcie znać też, czy medytujecie i jak to na was wpływa. I trzymajcie się ciepło. Życzę wam wspaniałego dnia i przesyłam wam dużo spokoju. Peace.